Kopciuszku, zagotuj wodę na herbatę.
Dobrze, matulu.
Kopciuszku, zaście moje łóżko.
E, już idę. Kopciuszku, i moje też zaście. Już to zrobię.
Kopciuszku, bądź tak dobra i przygotuj mi kąpiel.
Już, już, mateczko.
Kopciuszku, uprasuj mi bluzkę. Kopciuszku, wyczyść mi buty.
Już to zrobię.
Kopciuszku, przygotuj nam
Nie tylko Kopciuszek miał tego wieczora ręce pełne pracy. W Baju Pomorskim z dziećmi spotkał się też święty Mikołaj. Czekało na niego wraz z rodzicami ponad stu pięćdziesięciu tych najmłodszych.
Wygraliśmy bilety w y, nowościach przez es em esy.
Pociecha, jak ma na imię?
Bartuś.
Byliśmy na przedstawieniu w zeszłym roku i z synami bardzo mu się podobało, dlatego w tym roku przyszliśmy większą gromadą.
Mi się podoba. Bardzo fajnie było.
Kopciuszka już kiedyś widziałaś może?
No wiele razy. Super, ale...
Super, tak?
Czekamy na Mikołaja, nie?
No.
Mikołaja.
Tego wieczoru nie było dziecka, które by nie czekało na spotkanie z tym, co nocami wchodzi czasem przez komin. Wcześniej Baj wystawił Kopciuszka.
I chociaż jestem tylko troszeczkę starsza od was, o wiele starsza, to i tak nadal bardzo piękna. I kto wie, może książę właśnie mnie wybierze.
Właśnie! Cicho, głupia!
No. A teraz moje dziewczynki szybciutko do łóżek. Jutro musicie wyglądać jak świeże brzoskwinki.
Dobranoc, mamusiu.
Dobranoc.
Dobranoc.
Dobranoc. Ra, ra, ri, ra, ra, ri.
Dobranoc.
A ty, Kopciuchu, jakie dobranoc? Do roboty!
Ach, jaka ja jestem.
Beznadziejna, no po prostu beznadziejna.
Ojej.
Do Baja przyszły całe rodziny, sympatycy świata baśni, ale i Speedwaya.
Bajka, Mikołajki, no i oczywiście Unibax, nie? Jesteśmy kibicami Unibaxu.
Tata, tata tylko kibicuje Unibaxowi, czy synowie również?
Bartek również, a mały Krzysiu jeszcze nie, ale może kiedyś z czasem.
To co się bardziej podoba, bajka czy może jednak mecze żużlowe?
To i to.
No bardzo się cieszymy, czekamy z niepokojem, już parę razy mnie pytał, kiedy przyjdzie święty Mikołaj, ale mówię, muszę cierpliwie poczekać, na razie grzeczny musi być, ogląda spektakl i na koniec będzie niespodzianka.
Natalio, jak ci się podobał spektakl?
Dobrze.
I pewnie też jak wszystkie dzieci czekasz na przybycie świętego Mikołaja, tak?
Tak.
Który przyjdzie tutaj z pełnym workiem prezentów.
Mhm.
Na pewno ten wieczór pozostanie na długo w twojej pamięci, co?
Tak.
I w tym roku na pewno się jeszcze ze świętym Mikołajem w święta spotkamy, tak?
Mhm.
A byłaś grzeczna, muszę zapytać?
I zadam jeszcze tobie jedno pytanie, które już padło dzisiaj na sali, jak byłaś od samego początku, na pewno słyszałaś. Czy rodzice byli grzeczni w tym roku?
Tak.
Byli grzeczni. Stąd pewnie też i to dzisiejsze przyjście, dzisiejsze wyjście do Baja Pomorskiego.
Tak.
Jak się podoba spektakl, jak się podoba inicjatywa?
Bardzo, bardzo. Pierwszy raz bardzo tak fajnie. Ja nawet się bardzo śmieję. Bardzo miło.
Najprawdopodobniej pierwszy raz i nie ostatni.
Tak, tak, na pewno, ale bardzo, bardzo miła wersja, bardzo.
Bardzo fajna rzecz, zwłaszcza dla, dla dzieci. Dzieci się bardzo cieszą, przeżywają to w sposób właściwy. I my dorośli przynajmniej mamy też chwilę zabawy, obserwując, jak reagują nasze dzieci. Także bardzo fajna rzecz, piękna inicjatywa.
Dzieci bardzo uważnie przyglądały się sztuce.
Skończy się, że ożenią się, ten król z, z Kopciuszkiem się ożenią.
To jest fajna bajka.
A dlaczego?
No bo opowiada o dziewczynce, która miała smutne dzieciństwo, ale potem by została królewną.
Ta historia z tym wyjściem na bal to się, to się wyda, czy się nie wyda? Ta ma, mama się dowie, że był Kopciuszek na balu?
Wyda. Dowie się.
Jak ci się podoba ta akcja? Jak tutaj jest? Fajnie w tym Baju Pomorskim?
Tak.
Zapraszamy po kolei dzieci do nas.
Święty Mikołaj rozdaje prezenty. Dzieci oczywiście mogą się ze Świętym Mikołajem przywitać. Po to tutaj jesteśmy, po to tutaj przybyliśmy.
Witam cię bardzo serdecznie. Jak masz na imię? Bartek. Byłeś grzeczny w tym roku? Tak? Świetnie. Słuchaj, ja mam tutaj dla ciebie niespodziankę. Proszę bardzo.
To już drugie Mikołajki zorganizowane przez Unibax. Pomysł zrodził się przed rokiem i nie chce się wierzyć, by akcji mogło zabraknąć w roku przyszłym.
W tamtym roku urodził się ten pomysł, żeby zrobić coś dla dzieci. Mikołajki są raz w roku. Jest to okres jesienno-zimowy, gdzie no, z zawodnikami może nie jest aż taki łatwy kontakt jak w trakcie sezonu. Dlatego wymyśliliśmy akcję Krzyżakomanię, akcję promocyjną w tamtym roku i w tym roku po prostu powtarzamy tę akcję, bo okazała się wielkim sukcesem i, i wiemy, że w tym roku już także, bo, bo zgłoszeń było dużo więcej niż, niż mieliśmy miejsc tak naprawdę.
Wiem, że tym razem zdarzyło się coś, co z reguły do tej pory się nie zdarzało. To słuchacze sami dzwonili, pytali, w jaki sposób dostać się na spektakl.
Tak jest, te bilety, które rozdawaliśmy, one były nie do kupienia w otwartej sprzedaży. Zainteresowanie było naprawdę to, o czym już mówiliśmy, bardzo duże. Porównywalne, kto wie czy nie większe momentami, nawet jeżeli chodzi o mecze ligowe toruńskich Aniołów na Motoarenie. Wiadomo, każdy chciał dzieciom przy okazji Mikołajek zrobić prezent, zrobić niespodziankę.
Dzieci oprócz spektaklu otrzymały również prezenty. Dla niektórych nie lada niespodzianką było spotkanie z trenerem toruńskich Aniołów, Janem Ząbikiem, ale i dla toruńskiego szkoleniowca było to bardzo ważne spotkanie.
Panie trenerze, zaryzykuję stwierdzenie, ale być może jestem bliski prawdy, że tego typu spotkania również pomagają żużlowcom w przygotowaniu do sezonu.
No na pewno tak. Na pewno każde spotkanie z kibicami e, uważam, że umacnia psychicznie też i, i nie tylko Każdego zawodnika, tak jak każdego innego człowieka, bo jest potrzeba mm, rozmów z różnymi ludźmi, nawet z dziećmi, a to się później też odbija na, na, na frekwencji na stadionie i na wspólnym takim zrozumieniu.
Zdjęcia, autografy, przymiarka do prawdziwego żużlowego motocykla. Ten wieczór na długo zapadnie w pamięci dzieci. Na Mikołajkach można było spotkać między innymi menedżera Mirosława Kowalika. Były żużlowiec toruńskich Aniołów wrócił do Torunia jako menadżer i szkoleniowiec.
Jak się odnajdujesz w takim trochę nowym świecie?
No nie do końca nowym, bo taką przygodę, jeśli można tak nazwać, trenerską już od kilku lat prowadzę, więc tak jak powiedziałeś wcześniej, bardzo się cieszę. Dla mnie to zaszczyt, że mogę wrócić do domu, do takiej drużyny, jaką mamy, właśnie do takiego klubu. Nie ukrywać też będę, że było to moim marzeniem, śniło mi się to po nocach. Sen się ziścił, czyli są niektóre rzeczy możliwe, niektóre marzenia się spełniają. Życzyłbym sobie, żeby tego po prostu nie zepsuć. Bardzo dobrze się w tym czuję, dobrze mi się tu pracuje. Mam pełną, że tak powiem, pełen zasób różnych pomysłów, wigoru, energii, determinacji. Mam nadzieję, że to wystarczy mi na cały sezon. Potem będziemy myśleć, co dalej.
Niezwykłą pamiątką było wspólne zdjęcie z braćmi Emilem i Kamilem Pulczyńskim, Bartoszem Pietrykowskim czy Karolem Ząbikiem.
Wielu z moich rozmówców, zarówno tych dużych, jak i małych, mówili, przyciąga spektakl, Kop-, Kopciuszek, przyciągają również mecze. To pewnie zaangażowanie, wasze zaangażowanie w tego typu akcje procentuje późniejszą frekwencją na, na stadionie.
Znaczy, nie mnie to oceniać, <laughs> ale z tego, co słyszałem od znajomych, ta akcja się bardzo podoba i mamy zamiar dalej to robić. Generalnie wychodzimy do kibiców i mam nadzieję, że oni są z tego zadowoleni. Nie jesteśmy jakimiś gwiazdorami, co się chowają po kątach, więc jak już powiedziałem wcześniej, jesteśmy dla kibiców i dziękuję im za to, że nas wspierają.
Karol Ząbik, niebawem sezon, no do tego sezonu jeszcze trochę miesięcy pozostało, ale wiem, że już co po niektórzy ćwiczą, trenują swoją formę, szlifują swoją formę. Jak wyglądają przygotowania do przyszłego sezonu?
Znaczy ja trenuję razem z kolegami z drużyny, trenujemy w, trenujemy na siłowni, trenujemy, trenujemy również akrobatykę, zwinność, chodzimy na basen. Bardzo sobie cenię takie spotkania i mi, mi zawsze jest miło porozmawiać z kibicami i w sumie będzie tak zawsze, tak mi się wydaje.
Już się pewnie nie możesz docze-, doczekać do pierwszego startu w Unibaxie w sezonie dwa tysiące dwunastym.
Znaczy nawet o tym nie myślę teraz. Teraz jest etap, kiedy staramy się przygotować solidnie do sezonu i na tym się skupiam.
Bartek Pietrykowski, oczywiście jazda sprawia przyjemność, ale chyba jeszcze większą przyjemność sprawia pomoc tym najmłodszym.
No tak, na pewno przyjemność jest z takimi dziećmi.
No, będzie fajnie. No.
Jak oceniasz włączanie się klubu? Jak oceniasz włączanie się żużlowców w tego typu akcje dla mieszkańców, nie tylko zresztą?
Się myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, bo dzieci przychodzą, oglądają, interesują się tym wszystkim, co, co się dzieje wokół.
Organizatorem akcji był klub sportowy Unibax, Toruński Wydział Kultury, Radio Eska Wirtualny Toruń, Nowości i Toruński Magazyn Informacyjny w Petrus Polska.